Ten, ten już wszedł?
Za dużo miejsca mają, panowie! Pilnuj
Teraz nie było.
No teraz nie.
spalonego, Syro. Dobra.
No to.
Nabiegamy, nabiegamy!
Brawo, Max!
Tak sobie tak.
Środek bramki, uważaj teraz i żyj na tym, żyj na tą piłę! Dochodząca! Brawo! Wyjazd!
Dobrze, Pakoks!
Nie daj, nie daj, nie daj się grać!
Wziąłeś tą piłkę.
Może?
Bartek, idź się bliżej! Do, do Baksa, idź do, do Bajsara! Do środka bardziej. No jedziecie, jeden za, idzie, jeden za, mocno. Chodź, jeden ucieka. Jedź, jedź! Dobrze, dobrze. Przesuwaj, przesuwaj teraz. Uważaj na prostopadłą, Kenek.
To jest do remisu ten mecz.
Prostopadła, uważaj pod... Uważaj na prostopadłą tylko.
Spalony jest, spalony jest. Spalony.
Nie daj, ale za łatwo. Brawo. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Brawo, Kenek.
Brawo.
Dobrze!
No to jest faul.
Jeromi, po co?
Ja pierdzielę. Ale wcześniej był faul!
Ej, no!
Pajacy. Taka polska piłka jest. Fizyczna, kurde. Nie rąbiemy się, kurde, nawzajem. Zamiast grać.
Na długim słupku, za daleko poszliście, bliżej!
Start, start to jest najgorsza piłka, jaka może być.
No.
Nie wiadomo, czy wychodzić, czy zostać.
Dobra, żyjcie, żyjcie, żyjcie już!
Coś się wystarczy, że już nie jest bramka.
Dobrze, dobrze ten.
Duży wie.
Dobrze, dobre wrzuty mają, no.
No.
No to ćwiczą no, non stop przecież, nie?
Dobrze.
To widzisz, kurde.
Czemu Piotrek wypycha Maxa?
Ja pierdzielę. Graj!
Kurde.
Ej, nie było teraz! No dziwne, żeby nie pokazał u nich na boisku.
I będziemy na sto piętnastym miejscu, panie sędzio! Tak sędziujecie, kurde. Jacy zawodnicy, tacy sędziowie, kurde. Chodź, chodź do grania, nie bój się. Chodź do grania, chodź!
Cały czas swoje, swoje!
Piła, chodź! Piła, piła!
Kur...
Ile jeszcze do połowy, Daniel?
Co?
Ile jeszcze do połowy?
Jesteście daremni, kurde, wszyscy tutaj.
Ponad pięć minut.
Co to jest? Kurde. W co my gramy? Parodie robią, kurde. Jest futbol amerykański, kurde, taka dyscyplina też. Można tam iść grać. Rąbana normalna, kurde. Kopnij, biegnij i walcz, kurde. Czas! Piła! Szukaj grania, chodź Mateusz, chodź! Piła, piła! Brawo, Piechu! Brawo! Piła, szukaj grania! Tak jest! Dziubnij! Obróć!
Tam cicho.
I teraz szedł, żeby mu nogę urwać, nie? Widziałeś, jak szedł teraz?
Mm.
Był sekundę później to...
Co chcę więcej wygrać? Co my?
Do niego!
Spokojnie, Bartek, ale niepotrzebnie tu przybiegłeś. Piła, piła! Szukaj grania, szukaj grania!
Teraz, teraz atakuj! Strzałem! Ekstra, Paweł!
Chodź do grania, chodź do grania, chodź do grania!
Brawo, Piotrek!
Jest Jaro, Jaro był! Chodź do grania, chodź do grania, chodź do grania! Mateusz, za daleko jesteś, tak nie dostaniesz. Szukaj grania! Szukaj grania!
Dobrze, ale...
Ale Piechu, ale sudzie! Kurde, cały czas robią, a wy to samo robicie. Dawaj, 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 Piotremek, dawaj, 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 z pachu jest, z pachu rzuca.
Ten też. Ten po lewej też.
To z pachu rzuca, nasza jest przecież. Dawaj, patrz, gdzie sędzia jest. Patrz, gdzie sędzia jest. Mateusz, od chłopa, nie, nie klej mi się do niego.
Piła, piła, no to... Piotruś! Szukaj grania, szukaj grania! Max! Sam byłem!
Dobrze, Jaro!
Jaromir się pracuje w defensywie.
Nie bój się, nie bój się! Dawaj, dawaj, trzymaj, trzymaj, Wojtek, trzymaj!
Wybij teraz.
Wybij to, wybij, bo leży! Stracą bramkę i będzie, kurde, problem.
Serce, kto to był? Jaromir? Kurde, słowiańska bramka.
Kamil rozgrzeje się za Jaromina wejdzie, wiesz?
Mhm.
Tylko ja nie, ja nie wiem, czy oni cię nie zdemolują.
No, dobra, no.
Wiesz?
Chodź, tylko tam się z nimi nie przepychaj niepotrzebnie.
No nie walcz, bo to nie ma szans, bo to wiesz, nogę stracisz i...
No, dobra.
No, <laughs> właśnie powiedziałem. Nie, ale...
Chodź do grania!
Nie.
No nie.
Nie... To jest popychanie, to są faule wszystko, kurde. To są wszystko faule. Czas, czas! Spokojnie, spokojnie! Spokojnie! Czas! Czas! Spokojnie, nie na raz!
Nie śmieszne.
To wszystko ręką przyjmuje.
Spachowi krew leci ze stanu.
Serio? To jak tutaj dostał?
Ej, pilnujcie tutaj.